Pura vida, amigos. Dzisiaj jest piątek, rano, w pół do siódmej przygotowałem śniadanie, ponieważ dzisiaj się stąd ruszamy. I to czym? Speedboat. O, o, to będzie przygoda. Oglądajcie nas do końca. Ale jak na razie to trzeba zjeść śniadanko. Aniusia, Julcia, śniadanko gotowe. My już gotowi, spakowani i czekamy na shuttle, który ma nas zawieźć na tą plażę tam, e, na którą przypłynie ten taxi boat. Na razie jest piętnaście po dziewiątej. E, nasz speedboat ma ruszać o dziesiątej. Mam nadzieję, że za chwilę nas ktoś stąd odbierze. Zabukowałem to online. Miejmy nadzieję, że to będzie funkcjonowało i jakoś wyruszymy w drogę. Siedzimy w autobusiku, odebrali nas i jedziemy do, jak Julcia mnie poprawiła, Herradura. Nie Herradura, Herradura. Jesteśmy w drodze. Autobusik dowiózł nas na plażę. Tutaj już ta motorówka czeka. Ten speedboat. Plaża Herradura. Już tu kiedyś byliśmy, to tutaj nic nie było. Jak tu byliśmy z Aniusią kiedyś, to ani jednego samochodu na tym parkingu, nic. A teraz tutaj jest full ludzi. Wszystkie walizki teraz noszą stąd. Zobaczcie, nie może pod, podpłynąć całkiem do brzegu. I dlatego muszą nosić te walizki stąd.
Wszystkie walizki muszę nosić tam do tej, do tej motorówki.
Jongen is wel sterk hoor. Jongen, dat kan niet
Na razie mu żadna nie wpadła. Teraz idzie Aniusi plecaczek. Mam nadzieję, że mu nie wpadnie do wody. Nasze walizki już na wodzie, a my jeszcze tutaj czekamy. Myśleliśmy, że popłynie z naszymi walizkami i tych innych tutaj ludzi. <laughs> Ale nie, musimy czekać, ponieważ jeszcze dwie osoby mają jeszcze dojechać. Musimy na nich czekać jeszcze dziesięć dwadzieścia minut, zanim odpłyniemy tutaj z tej plaży. W końcu siedzimy na łódce, za chwilę ruszamy. Wow, ale prędkość!
Dopływamy do celu. Dotarliśmy na miejsce. Zobaczcie. To jest nasz ogródek. To jest nasz żółty domek tutaj w tym ogrodzie. Tu są same takie kolorowe domki wypoczynkowe. My mamy ten żółty tutaj. Taki mamy tu ogródek. I za chwilę wam pokażę, jak wygląda w środku. Tu się wchodzi. Mała kuchnia. Piec nawet jest, lodówka, najważniejsze. Łazienka z prysznicem. Nawet ma być ciepła woda. I jedna sypialnia. Jedno duże łóżko, jedno małe łóżeczko, wentylacja i nawet klimatyzacja. Także jest super. Taki widok z okna z sypialni. Też super. I tutaj jest jeszcze taka jedna brama, od której dostaliśmy klucz, także będziemy mogli tutaj sobie wchodzić jakby od razu do tego naszego domku. I płacimy tutaj za noc dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, ponieważ jest sezon. I tutaj jeszcze hamaczek na werandzie. Jest super. Teraz idziemy chyba jeszcze zobaczyć, jak wygląda basen. No i jesteśmy tutaj na baseniku. Chciałem wam jeszcze pokazać, jaki basen tutaj jest. Widzicie za mną? Basenik. Tam można zadaszone takie miejsce podświetlone. Można wieczorem sobie tutaj posiedzieć na basenie. I po drugiej stronie są te fajne domy kolorowe. I tak to właśnie wygląda. Jest spokojnie, cichutko.
Ale gdzieś tak około, nie wiem, dwa kilometry od plaży. Także będziemy musieli sobie zorganizować jakiś transport. Pisałem już do tego gościa od skuterów. Może wezmę skutera, jak będzie miał wolne jakieś. Zobaczymy. A tu są te domki właśnie, widzicie, różne mają kolory. Każdy domek ma inny kolor. A tu jest droga do naszego domku, tak to wygląda. Trochę się pokąpaliśmy teraz. Jazda tym speedboat była super. Nie wiem, chyba nie całą godzinę tylko płynęliśmy. A my z Anią kiedyś jechaliśmy tutaj z przesiadkami, z czekaniem na autobus i tak dalej, dziewięć godzin. Nie, oczywiście speedboat, tak jak już mówiłem, kosztuje pięćdziesiąt pięć dolarów od osoby. Nie, my jechaliśmy wtedy, nie wiem za ile. Może za dziesięć, może nawet nie, od osoby. Tym autobusem, ale było bardzo męczące. I tak to to wygląda. Spokojnie, cichutko. Jest niebieski, a nasz domek jest żółty. Tu jeszcze też jest ogród. A to jest właśnie nasz domek, który wynajęliśmy teraz na, na razie na cztery noce. Może jeszcze przedłużymy o jedną noc. Zobaczymy. Teraz idziemy coś ugotować sobie. Idę się trochę przejść tutaj po tym całym osiedlu domków kolorowych. Casa Colores. Idę zobaczyć, jak tutaj wygląda. I klucz będzie działał. O, tam jakiś zwierzaczek chodzi. Ale schował się. A tam z tyłu go widzę. Tutaj idzie pod ten taras. O, tam chodzi pod tarasem, nie wiem. Czy widzicie go?
Ciekawe zwierza-, zwierzaczki. Ciekawa sprawa tutaj. Bardzo fajnie to wygląda. Ja chciałem właściwie zobaczyć, czy ta brama na dole będzie, czy będę mógł ją otworzyć, bo mi tu ta pani dała mnóstwo kluczy. Ale czy to będzie też klucz do tej bramy, się okaże, bo tu byśmy mieli bliżej, jak potem będziemy wracać z miasta, to możemy sobie tutaj otworzyć tą bramę, jeżeli klucz będzie pasował. A jest właśnie ta brama. Przed chwilą tu jedna babka wchodziła, dlatego jest otwarte. Pisze, żeby zawsze zamykać. Tam ktoś czeka w samochodzie, pewnie na tą panią. Jedzie taksówka. Trochę chciałem tu się rozejrzeć. Stoi tam, okej. Za chwilę idziemy na autobus. Mamy nadzieję, że przyjedzie autobus, wtedy pojedziemy tam pięć minut na dół, zjedziemy do miasta. Pochodzimy trochę po plaży, zrobimy zakupy, może coś wypijemy. Zobaczymy, jaki jest nastrój. Dzień przed Sylwestrem. Chyba przyjechali jacyś nowi, nowi goście tutaj do Casa Colores. Ale szły chyba w inne miejsce, nieodpowiednie. Chyba nie wiedzą, gdzie jest recepcja. Dwie dziewczyny z plecakami. No tak, weszłem tutaj przez tą bramę, ponieważ jest otwarta. Potem sprawdzę, czy ten klucz tam działa. A tu już jest nasz domek. Z tej strony tak wygląda. Pięknie zarośnięty. Palmy. Bardzo mi się tu podoba.
Zjechaliśmy tu na dół. Autobus oczywiście nie jechał, ale taka miła pani ze Stanów nas wzięła ze sobą i nas tutaj podwiozła. Mówi, i tak jedzie w tym kierunku. Po co macie płacić? Mówi, za taksi czy autobus, nie wiadomo czy przyjedzie. Wzięła nas, podrzuciła tutaj. Bardzo miło z jej strony. Mówiła, że jutro już wraca do, do Stanów. Chyba na Sylwestra. Idziemy trochę Julci pokazać jeszcze to miasto. Może coś wypijemy, zobaczymy. Julcia nas zaprosiła na kawkę. Zobaczcie, ja dostałem taki fajny kubek z małpką. Piję kawkę pyszna. A za chwilę może Julcia gdzieś jeszcze nas zaprosi. Nie wiem, co planuje na dzisiaj. Zobaczymy. To chyba niespodzianka. Julcia zaprosiła nas na plażę. A tu zobaczcie, co tu stoi. Koniki nie chcą nas wpuścić na plażę. Nie wiem, czy to przejdziemy. Lepiej za koniem nie iść, bo jeszcze, jeszcze nas kopnie. No, teraz możemy iść. Julcia zaprosiła nas na wieczorny spacer po plaży. Potem jak zwykle zakupy. A potem może się załapiemy na autobus do naszego domku. Ale dzisiaj są fale. Zobaczcie, jakie fale. Piękne miejsce to jest.
No tak. Idziemy teraz do sklepu. Czekamy na autobus do domku. Tutaj super się spacerowało. Zakupy udane. A teraz jedziemy. Miejmy nadzieję, że zaraz przyjedzie autobus. A może jakaś pani tu podjedzie i nas weźmie znowu? Kto wie? Autobus w końcu przyjechał. Opóźniony jak zwykle, dwadzieścia minut. Pełno ludzi przed nami. Mam nadzieję, że nas zabierze. My mamy właściwie tylko dwa kilometry do hotelu, ale pod górkę dwa kilometry, także jedziemy autobusem. Wróciliśmy do naszego domku. E, Julcia kupiła karty i teraz będziemy sobie grać w karty. Coś zjemy. Od jutra załatwiłem motorek od tego gościa. Jeszcze mi trochę zszedł z ceną, chociaż mówi, teraz jest sezon i tak dalej. Normalnie bym musiał więcej skasować, ale że już u niego miałem. Zrobił mi dobrą cenę i dlatego jutro będziemy, od jutra będziemy mieli motorek przez cztery dni. Będziemy trochę jeździć. A wy wiecie, jak my jeździmy, także to na pewno będzie ciekawe. Te następne odcinki, nasze filmiki. Oglądajcie nas, subskrybujcie i dajcie łapę w górę. Pytajcie się nas, jeżeli chcecie coś wiedzieć. A my teraz sobie pogramy, potem idziemy spać. Do jutra.